Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Marek Kozubel po drugiej stronie. My rozmawiamy o sytuacji na froncie. Marku, dzień dobry, kłaniam się nisko.
Witam serdecznie, Mateuszu, pozdrawiam Ciebie oraz widzów i słuchaczy Podróży bez Paszportu.
W takim razie spojrzenie na front. Myślę, że interesuje nas bardzo to, co się dzieje pod Charkowem, potencjalne dyskusje, informacje o, o tej inwazji rosyjskiej, kolejnej ofensywie. Jak się na to zapatrujesz?
No przede wszystkim wczoraj, czyli dziesiątego maja, doszło do czegoś, co możemy określić mianem rozpoznania walką, rozwiedki bojem. Rosjanie użyli sił mniej więcej od trzech do pięciu, maksymalnie, tudzież od czterech do pięciu batalionów zmotoryzowanych. Miały one takie dość skromne wsparcie ze strony broni pancernej. I jaki Rosjanie zajęli wczoraj teren? Bo tutaj wokół tej kwestii to pojawiło się trochę dezinformacji, niedomówień. Trzeba pamiętać o tym, że teren nadgraniczny po obu stronach granicy, czyli i na części rosyjskiej, i ukraińskiej, to na dobrą sprawę pas ziemi niczyjej. I Rosjanie wczoraj dokonali zajęcia głównie właśnie takiego terenu. Oczywiście nie oznacza to, że nie zajęli miejsc, gdzie Ukraińcy mieli swoje stanowiska. Owszem, zajęli takowe, zaraz do tego przejdę, ale nie jest to teren, że tak to ujmę, umocniony. Chodzi o to, że stworzenie umocnień zaraz wzdłuż granicy, wzdłuż pasa granicznego, no było po prostu w tych warunkach, jakie są, niemożliwe, prawda? Dlatego te umocnienia ukraińskie, jeżeli już są, to oddalone od tej umownej linii frontu. Najgłębiej Rosjanie przesunęli się w głąb ukraińskiego terytorium, mniej więcej maksymalnie na około trzy kilometry, ale nie zawsze byli w stanie się utrzymać. Dlatego portal Deep State U A dość słusznie oznaczył ten teren jako na razie ziemię niczyją. Niemniej jednak Rosjanie w kilku miejscach utrzymali swoje pozycje, są tam nadal obecni, aczkolwiek jeszcze nie ma sygnałów, aby się umocnili. Chodzi przede wszystkim o dość dużą wieś Strilcza, a także rejon wsi Pylna.
Tutaj te dwie wsie Rosjanie w zasadzie zajęli, są tam nadal obecni, a jeżeli chodzi o resztę, tutaj większą część nawet tego terenu oznaczonego właśnie na szaro, to tutaj on nie jest w praktyce kontrolowany na razie przez żadną ze stron. I obecnie Rosjanie ze Strilczej, która no w zasadzie tutaj to po fakcie to powinna być oznaczona na czerwono, uderzyli w kierunku wsi Głębokie. Tutaj obok niej znajduje się dość ważne skrzyżowanie. Jakby tutaj jeszcze Rosjanom udało się zająć wieś Łukianiwci nad rzeką Łypeć, to wtedy Ukraińcy musieliby się wycofywać właśnie z tych tutaj dwóch wsi, Morochowiec i Olejnykowe. Także tutaj stworzono by dość taki duży bufor. Także Rosjanie na razie tutaj e, można powiedzieć, że e, próbują wymacać ukraińską obronę, sprawdzić, na ile ona jest silna, e, jak liczne ukraińskie oddziały się znajdują w tym terenie i być może w zależności od uzyskanych informacji, od sytuacji, sytuacji na polu walki Rosjanie podejmą jakieś kolejne większe działania. Trzeba też wspomnieć o jeszcze jednym miejscu, gdzie Rosjanie przeszli do ataku. Mówiłem o tym miejscu na naszym nagraniu z dziewiątego maja, czyli na dzień przed rosyjskim uderzeniem. Mowa o kierunku na miasto Wowczańsk, gdzie znajduje się no, węzeł kolejowy, który też był ważny na początku rosyjskiej inwazji. No, miasto jest położone dość niekorzystnie, bo przy samej granicy, ale Rosjanom nie udało się dojść tutaj jeszcze do niego. Na razie walki toczą się w rejonie wsi Płeteniwka, Orichcewe i Chatyszcze. Tutaj Rosjanom atak za bardzo się nie powiódł, ponieśli dość duże straty, ale jak tutaj widać, mamy tutaj oznaczenie tego terenu jako właśnie ziemię niczyją. Ja podejrzewam, że te działania w tym rejonie mogą być nie tyle skierowane, jeżeli chodzi o jakieś zajęcie terenu, osiągnięcie jakichś korzyści operacyjnych, to nie są właśnie zwrócone tyle na Charków, choć wydawać by się mogło, że ten tutaj kierunek, o którym mówiłem jako pierwszym, tam gdzie Rosjanie osiągnęli największe sukcesy, by na to wskazywał. Moim zdaniem większe tutaj znaczenie może mieć właśnie atak w kierunku Wowczańska, że to właśnie to miejsce bardziej Rosjan może interesować. Tutaj trzeba też wspomnieć o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, dlaczego to może, ten kierunek na Wowczańsk może być tak istotny.
Zwróćmy uwagę na to, że Wowczańsk leży tutaj w pobliżu rzeki, prawda, która wpada do takiego dużego zbiornika w rejonie Starego Sałtiwa. Pod Starym Sałtiwem znajduje się bardzo ważny most. Ukraińcy go wykorzystują w swojej logistyce i ten most został też wczoraj zniszczony w wyniku rosyjskiego ostrzału. Także ja podejrzewam, że te rosyjskie działania w północnej części obwodu charkowskiego mają bardziej na celu wsparcie tych rosyjskich oddziałów, które nacierają na, na odcinku słobożańskim, czyli na kierunku na Kupiańsk. Bo zresztą też nawet trzeba wspomnieć o tym, że już drugą dobę Rosjanie coraz mocniej naciskają w rejonie Synkiwki, gdzie tutaj osiągają pewne niewielkie rezultaty, a także w rejonie Kysliwki i Kotlarywki. Tutaj, jak widzimy, też droga biegnie w kierunku Kupiańska. Także moim zdaniem takie uderzenie ma bardziej na celu wsparcie rosyjskich ataków na kierunku słobożańskim. No na razie tylko trzeba pamiętać o tym, że to jest dopiero początek i nie wiemy, jak to się jeszcze może rozwinąć. Rosjanie dysponują około pięćdziesięcioma tysiącami żołnierzy na tym kierunku. Na zdobycie Charkowa to jest zdecydowanie za mało, ale na próbę na przykład zdobycia Wowczańska, czy pójścia nawet troszeczkę dalej, czyli zagrożenie lewemu skrzydłu ukraińskiemu na odcinku słobożańskim, to może być dość. Poza tym pamiętajmy, że celem Rosjan może być również odciąganie ukraińskich rezerw z pozostałych odcinków frontu, chociażby z Donbasu. Trzeba też wspomnieć jeszcze o tym, że Rosjanie planują zwiększyć liczebność tej grupy swojej, która właśnie atakuje na tym kierunku, czyli na Wowczańsk i no, w tym, na tym odcinku na północny wschód od Charkowa. Pojawiają się również sygnały, że Rosjanie koncentrują większe siły również na kierunku na Sumy, ale zapewne podobnie jak i w przypadku tej grupy w obwodzie biełgorodzkim, również i ta grupa będzie raczej zbyt słaba, aby móc się pokusić o zdobycie Sum. Zwłaszcza że tutaj blisko granicy też Ukraińcy stworzyli swoje umocnienia. Warto jednak też podkreślić jedną rzecz. Jeszcze kilka tygodni temu Ukraińcy oceniali liczebność rosyjskiego zgrupowania w obwodzie biełgorodzkim, te właśnie uderzeniowe, koncentrujące się w okolicy na północ od Charkowa i Wowczańska na około trzydzieści trzydzieści parę tysięcy. A teraz już zauważmy, że jest mowa o pięćdziesięciu tysiącach, czyli Rosjanie dość szybko zwiększyli jego liczebność, ale jeszcze nie na tyle, by zdobyć to miasto obwodowe, przy czym do tego jest to jedno z największych miast na Ukrainie.
Marek Kozubel dzisiaj dla Państwa. Marku, bardzo dziękuję za raport.
Ja również bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie.